Za nami trzecia kolejka Ostrzeszowskiej Ligi Badmintona. Sezon dwa tysiące dwudziesty drugi dwa tysiące dwudziesty trzeci, podobnie jak poprzednie edycje, cieszy się dużym zainteresowaniem. Do hali sportowej w Zespole Szkolno-Przedszkolnym w Rojowie zjeżdżają się nie tylko lokalni zawodnicy, ale i gracze z ościennych powiatów. Głównym organizatorem wydarzenia jest Ostrzeszowskie Stowarzyszenie Sportowe Piast. Swoje umiejętności może sprawdzić każdy, bowiem rozgrywki są przeznaczone zarówno dla dzieci, jak i dorosłych. Gracze mogą rywalizować w grach pojedynczych, podwójnych, jak i mieszanych.
Popularność zwiększa się cały czas. Bardzo dużo dzieci jest nowych, które zaczynają przygodę z badmintonem i one sukcesywnie cały czas dołączają do rozgrywek dorosłych. Dzięki temu ta, ta liga cały czas funkcjonuje, cały czas funkcjonuje, zwiększa się osobowościowo. Gramy, bawimy się, spotykamy się bardzo często na treningach, na rozgrywkach. Jest mnóstwo ludzi w Ostrzeszowie, w rejonie Ostrzeszowa, Ostrów Wielkopolski, Kalisz, Kępno, Kalisz, które nas też odwiedzają, więc zapraszamy wszystkich chętnych.
Im więcej lat mamy, tym więcej musimy się ruszać i w związku z tym się ruszamy. Myślę, że badminton akurat w Ostrzeszowie jest okazją też do budowania relacji, do miłych spotkań, do przyjaźni. I oprócz rywalizacji sportowej, która nas wiele uczy, mamy możliwość się spotykać. Przeżyliśmy razem różne czasy. Można powiedzieć, że dzięki też tej rzeczywistości sportowej przeżyliśmy czasy okupacji covidowej z wielkim sukcesem, bardzo często grając.
Na udział w rozgrywkach zdecydował się nawet burmistrz Ostrzeszowa Patryk Jędrowiak.
Badminton to nowa pasja, nowe zainteresowanie, które odkryłem mniej więcej rok temu, ale raczej jako możliwość towarzyskiego spotkania ze znajomymi, też towarzyskiego spotkania z zawodnikami z innych miejscowości, którzy przyjeżdżają tutaj na Ligę Badmintona, a mimo wszystko, jeśli chodzi o największą pasję sportową, to nadal jest to piłka nożna i lekkoatletyka.
Do końca sezonu zostały trzy kolejki. Póki co organizatorzy nie chcą mówić głośno o faworytach ligi. Końcową klasyfikację poznamy podczas zakończenia, a mianowicie w pierwszy weekend kwietnia. Jak tegoroczny poziom oceniają zawodnicy?
Z każdym turniejem jest coraz większy poziom, coraz większa presja. Znamy się, tak? Natomiast poziom zdecydowanie rośnie.
Czy pan podziela zdanie kolegi?
<laughs> Nie odważyłbym się mieć innego.
Jak wam idzie?
Cały czas tak samo, <laughs> uczymy się. <laughs> Zdarzają się zwycięstwa, natomiast porażki są naszą nieodłączną, naszym nieodłącznym elementem gry.
Chyba twoim.
Jest to nasz drugi sezon, także z poprzedniego wyciągam wnioski, że jednak jest troszeczkę poziom podwyższony. I myślę, że z roku na rok będzie ten poziom coraz wyższy. W poprzednim też grałem, zająłem drugie miejsce w lidze amatorskiej. W tym roku jednak po dzisiejszym, dzisiejszym turnieju troszeczkę spadnę w tabeli, ponieważ jednak kontuzja pleców.
Czwarta kolejka Ligi Badmintona odbędzie się jedenastego i dwunastego lutego. Z kolei już dwudziestego ósmego stycznia O S S Piast planuje bardzo ciekawe wydarzenie – Mistrzostwa Ostrzeszowa w darcie.
To jest totalna nowość, organizujemy to ze względu na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Serdecznie zapraszamy każdego, kto ma ochotę wziąć udział w tych rozgrywkach. Będzie to dość fajnie zorganizowane, bo nie będzie presji na, na kogoś, kto, kto nigdy nie grał. Będzie można przyjść indywidualnie, wykonać swoje rzuty. Od rana, od ósmej do piętnastej będzie, będzie czas na to, żeby wpaść na salę, na Piasta Ostrzeszów, rzucić. Jeśli ktoś będzie miał wynik, który za, y, znajdzie się w najlepszej szesnastce, będzie zaproszony o piętnastej trzydzieści na spotkania y, jednej ósmej finału.
My oczywiście przyłączamy się do tego zaproszenia.